Po koszykówce pora na piłkę nożną. W rundzie jesiennej na boiskach czwartoligowych świetnie w grupie południowej spisywała się drużyna Stali Pleszew. Ten zespół zajął pierwsze miejsce, a duży wkład w sukcesy podopiecznych trenera Adriana Popławskiego miał pomocnik Tomasz Zawada. I teraz ten 23-letni zawodnik ma szansę trafić do drugoligowego Jaroty Jarocin. Tomasz Zawada wystąpił w dwóch kontrolnych meczach jarocińskiej drużyny. W rozegranym w Jarocinie sparingu z czwartoligowym Płomykiem Koźminiec należał do najlepszych zawodników na boisku. Dobry występ zakończył zdobyciem bramki. Następnie w barwach jarocińskiego drugoligowca zagrał w Poznaniu, gdzie przyszło mu zmierzyć się z pierwszoligową Wartą.
Szczerze jestem zadowolony z obydwu występów. Pierwszy mecz był troszkę lepszy, lepiej zagrałem, w drugim troszkę słabiej, ale myślę, że to było spowodowane też tym, że przeciwnik był bardziej wymagający jednak. Pierwszoligowa Warta Poznań to nie czwartoligowy Płomyk Koźminiec i to Warta dyktowała w tamtym drugim meczu warunki, ale myślę, że mecz zaliczę do udanych i nie mam jakoś tak sobie nic do zarzucenia, więc myślę, że jestem zadowolony i pozostaje mi teraz czekać.
Po tych dwóch meczach pojawia się pytanie, czy te właśnie pojedynki sprawią, że 23-letni pomocnik pleszewskiej drużyny trafi w przerwie zimowej do jarocińskiego drugoligowca. Dziś decyzji w tej sprawie jeszcze nie ma.
Trener ma pewne decyzje, też musi, tak przekazał mi takie informacje, że musi porozmawiać z zarządem, jak to zarząd widzi finansowo, bo też to się wiąże z jakimś transferem, jakimś wykupieniem zawodnika, więc tak naprawdę to nie ode mnie tylko teraz zależy.
Tomasz Zawada, który jest wychowankiem pleszewskiego klubu, nie ukrywa, że jeżeli pojawi się realna szansa przenosin do Jaroty bądź innego klubu z wyższej ligi, to będzie chciał z niej skorzystać i spróbować swoich sił występując na wyższym poziomie.
Jest to jakieś tam spełnienie nawet marzeń, bo druga liga to już jest wysoki poziom. Ja zaczynałem od okręgówki, czyli to jest 3 ligi wyżej i nie ukrywam, że chciałbym. Tym bardziej teraz studiuję w Poznaniu i mieszkam w Poznaniu, więc to by było też wygodniej dla mnie, bo trener jest z Poznania i lepszy dojazd i tak dalej.
Zainteresowanie Tomaszem Zawadą ze strony klubów z wyższych lig nie jest dziełem przypadku. 23-letni zawodnik ma bowiem za sobą bardzo udaną rundę jesienną. Był podstawowym zawodnikiem pleszewskiej Stali i zdaniem fachowców należał do grona najlepszych piłkarzy występujących w rozgrywkach Grupy Południowej czwartej ligi.
Czy jesień myślę, że zaliczę do udanych. To już ta jesień zaczęła się fajnie już w sierpniu, gdy byłem na kadrze Wielkopolski, tam już jakoś tak forma przyszła trochę lepsza. No i jesień zaliczę do udanych, tym bardziej końcówka jesieni, gdzie jakoś tam odnaleziono mnie i zagrałem na tych testach w Jarocie, to myślę, że mogę zaliczyć tą jesień, tą rundę do jedną z najlepszych w moim życiu.
Jak udało nam się dowiedzieć, Jarota Jarocin nie jest jedynym klubem, który interesuje się pozyskaniem Tomasza Zawady. 23-letni pomocnik otrzymał także trzy inne oferty z klubów z wyższych lig.